Nu uitați să dați like, să lăsați un comentariu și să distribuiți acest material video pe alte rețele sociale. Vă mulțumesc frumos! Znajdujemy się przy ulicy Staszica, gdzie do wynajmu oferuję wam dzisiaj działkę. Działkę o powierzchni około 11 arów. Działka od strony ulicy Staszica ma długość 25 metrów, a od strony Gagarina 38 metrów. Jeżeli jesteś zainteresowany prowadzeniem własnej działalności w tej właśnie lokalizacji, zapraszam Cię do kontaktu.